A w tym momencie złapaliśmy Roberta, który wykonuje badanie jednego wtryskiwacza. Wtryskiwacza, który praktycznie w ogóle nie pracował i szukamy przyczyny. Ktoś nam go przyniósł. Wtryskiwacz 327 z końcówką do Opla 2.0 CDTI. Wtryskiwacz jest oczywiście z cewką elektromagnetyczną, tak?
Tak.
Będziemy badać na stole DCI 700, on tutaj jest już zamocowany. Możecie się tu przyglądnąć, tutaj jest, no przyjrzyjcie się, tutaj jest pompa wtryskowa CP4 z dwoma sekcjami, podobna jak w samochodzie. Tutaj mamy ustawienia wstępne. Teraz bada sobie, właściwie badamy też szczelność wtryskiwacza. Też wizualnie mamy sprawdzić sobie. Na co jeszcze tu zwracasz uwagę, Robert?
Sprawdzam szczególnie wyciek spod nakrętki, spod trójca i spod cewki.
Ok.
Prawidłowo.
W tej chwili badamy ten wtryskiwacz. Tutaj pokazuje nam dawkę pilotażową, VE tak zwaną. Przyjrzyjcie się, jaka ona jest malutka, bo dawka nominalna jest gdzieś tam się u góry mieści. Teraz mamy główną pilotażową.
Tak, przy mniejszym ciśnieniu.
Mamy chyba ten błąd złapany na wolnych obrotach. Długo się wahała dawkowanie.
Dawka wolnych obrotów.
Wyszło niby w normie, ale zobaczymy, co się będzie działo. I ma kod teraz nadał, tak?
Tak, jest powtórzone.
Jest powtórzony i ma kod. Natomiast ten wtryskiwacz nie zachowywał się do końca prawidłowo w samochodzie. I przy tym drugim teście wyszedł lepiej, ale przy pierwszym było gorzej. Tak jakby coś się działo w hydraulice wtryskiwacza. Rozbierzemy go i zobaczymy, co się dzieje. Czyli przyjrzyjcie się. Niby wszystko wyszło w porządku. Tam, jak widzieliście, były okejki, ale ten wtryskiwacz nie ma do końca prawidłowej pracy. Przy drugim teście, który teraz nagrywam, wyszło dobrze. Przy pierwszym nie było najlepiej na dawkach, na wolnych obrotach i na tych małych dawkach. Jesteśmy już na stanowisku demontażu. Robert rozkręca wtryskiwacz. On naprawdę, ten rozpylacz, on teraz jest wyczyszczony przez nas, ale on został tylko zamocowany i zdemontowany i nie pracuje. Wstępne pomiary, jak skok tak zwanej kulki, jest już wykonany. Nie wszystko nagrywam, żeby nie tracić czasu i Was nie zanudzać.
To białe, co widzimy, to chyba pasta montażowa, bo to nie jest oryginalnie tak wtryskiwacz nie wychodzi, więc ona nam tutaj weszła. W sumie to nie powinna nam tutaj wchodzić, nie powinno się jej tutaj montować. Generalnie pastę montażową zakładamy w tym miejscu. Tu raczej bym nie dawał. Można delikatnie na uszczelkę, ale tu było ewidentnie za dużo.
I dlatego nieprawidłowo pracował na początku i wygłosili jakąś reklamację, że to nie chciało
Tak, no może mamy już przyczynę.
działać.
Na wszelki wypadek, tak czy tak, będziemy montować rozpylacz nowy. Tym razem zamocujemy rozpylacz firmy WZM. Zobaczycie, jak wychodzą. To są w polskiej produkcji rozpylacze, tak wyglądają. Generalnie pakowane są nawet podobnie jak Bosch, ale teraz wszyscy tak pakują. Różni się ewentualnie to tym kolorem. Jakość fajna. Ciekawą rzecz żeśmy tutaj jeszcze zauważyli. Tutaj jest taka szacie rdzawa, ale próbowaliśmy to zmyć. To jest już tak głęboko osadzone. To nie jest w tej chwili groźne, natomiast gdzieś tu w historii tego nowego wtryskiwacza coś się wydarzyło. Może leżał w warunkach nieodpowiednich, ale to nawet produkcyjnie, przedprodukcyjnie. Chyba że poszło brudne paliwo, ale
No też tak mogło być.
to są takie dywagacje luźne.
Dobra, siadło elegancko. Teraz rozpylacz wuzetem.
Wtryskiwacz jest już po pomiarach. Teraz szybki montaż. Jaką tu siłę używasz? Masz konkretnie?
Tak, zrobimy, wgramy program do tego wtryskiwacza i przykręcimy kluczem dynamometrycznym 15 butterfly.
Tutaj mamy program, pracujemy już na nowym programie. To jest już nowy, teraz otworzysz, jeszcze stary.
Nie, jeszcze starzy, tak.
Generalnie one się niczym nie różnią, tak, tylko ten nowszy jest po prostu szybszy program.
Bo jest akurat ten Opel także.
One pracują jednocześnie. W tym momencie klucz dynamometryczny komunikuje się z komputerem. Robert wysyła dane.
Damy już.
Robert, powiedz, jak wygląda metodyka, bo ona też jest ciekawa dokręcania wtryskiwacza.
Tak, przy wtryskiwaczu boszowskim nakrętkę dyszy dokręcamy na 3 razy, czyli jest tak dokręcanie wstępne, później luzowanie i dokręcanie końcowe.
Zobaczycie, jak to wygląda. A jeśli chodzi o nakrętkę, taka nakrętka w rzeczywistości, ona jest zdatna do użycia maks 2 razy. Za trzecim razem jest... O, Robert ma tutaj wprawę, tym bardziej, że w trakcie... Ty sobie rób, nie przeszkadzaj. W trakcie tych czynności musi, a teraz jest odkręcanie.
I tutaj musi być też odpowiednia prędkość dokręcania, zakręcania. Inaczej klucz to wyrzuci jako błąd. Nie stresujemy Roberta.
I mamy.
Gdyby zakręcał zbyt szybko, niestety test by nie przeszedł. Ale Robert tyle wtryskiwaczy skręcił, że naprawdę ma wiedzę. Czyli najważniejsze przy dokręceniu jest siła, kąt i prędkość dokręcania. Tutaj mamy wolne obroty i jest pełny test. I ma kod, też ładnie nadany,
Tak, potwierdzony też tak samo.
potwierdzony. No to demontujemy. No i można zobaczyć, no jednak końcówki WZM-u też bardzo fajnie wychodzą. Praktycznie porównywalnie jak Boscha. Niektórzy mówią, że lepiej, ale to zostawmy. I do montażu do samochodu.